Późne popołudnie, dobry wieczór w zasadzie mogę powiedzieć. Patrzcie, co zrobili. Tu jest łękawka. Jechała koparka ostatnimi dniami i zgarniała tam, zgarniała tu i wywalała tu. No to przecież od razu mi się nasunęło, że możemy iść i zobaczyć, co też skrywają rzeczne osady, nie? I tak patrzę, wiadomo, że o Jezu, tu będzie wszystko i będzie tego pełno. Ale tak sobie pomyślałem, zobaczymy, no bazy sobie porobię. Tak po prostu najzwyczajniej w świecie. I żeby deszcz zaczął działać, o, to troszeczkę tutaj, no, wypłucze mi, nie? Zobaczcie, opona. Tu jest jedna. O, w mordę. O, o. No ludzie, to trochę mogłoby przeschnąć. A. Tam jest druga, ale skoro ta tak ciężko wyszła, to ja jednak poczekam, wiecie, aż troszeczkę <laughs> wyschnie to wszystko. To nie, ja już miedziuchę widziałem, a to nie, to jednak. Tu wyjąłem wcześniej taki wielki kanister Made in Poland, on był pełniutki wody. Patrzcie, ile tu puszek w ogóle leży. Tu jest moja baza. Zaraz będzie druga moja baza. O, tu wszędzie pełno jakichś folioków, ale tak jak mówię, ja sobie poczekam, aż albo to przeschnie. O Jezu, wywalę się. To znaczy raz, że to, żeby to woda umyła. O, jaka słodka koneweczka. Tararam. O, tam jest moja baza. Dorzucamy do bazy, a tu są jeszcze flamingóweczki, których ja wcześniej nie zauważyłem. I tu przy okazji każdej ulewy Reds. Kurde, tego piwa już chyba nie ma. Przy okazji każdej ulewy, patrzcie, ile tu jest flamingówek. Yy, będą po prostu odsłaniane coraz to nowe rzeczy, nie? O, plastiki, nie plastiki. Tam jest jeszcze jedna moja baza. Wrzucimy sobie koło tego plastikowego e, słoika, że tak go nazwę. Zobaczcie, tutaj zaraz spadnę i wpadnę do wody. Ale, o kurde. No, dobra, stój Artur. Zobaczcie, pucha. E, druga pucha. Tu jest jakaś pasta B H P. A miałem wziąć kopaczkę na tą wędrówkę. To bym miał łatwiej. Tu jest jakaś butla.
A kurde. Co to jest? Jakiś winczao, czyli wiadomo, głową w dół, żeby mi jej mróz nie rozsadził. O, zobaczcie. Tyskie, czyli o, a tu z innej perspektywy ukryta ciach. Pięknie, no to będą aluminiowo-plastikowe połowy i troszkę oponiaste, bo tu już widzę oponę, tam widzę chyba dwie, no ale nic. Ze wszystkim sobie damy radę. Ważne, że wykopali to, wyjęli to z dna i nie będzie trzeba się z tym... O, to jest stare szkiełko. Nie będzie się trzeba z tym... Polmos, no wiadomo, król Polmos. Węgiel. Tu jest, o, jakiś ekstra, coś tam. Głową w dół. Tam jest jakiś wór, nie będę go targał, bo się i tak porozpierdziela. Tu jest pucha, tu jest moja baza. Tu w jednym miejscu syropki i to stare syropki. Jakiś taki flakonik, wungiel oczywiście. Śnieżka, śmietana do ubijania z rzeki. Ubita śmietana z rzeki. Takie rzeczy. To był japczan. O, proszę. Winczao. Do bazy. Idziemy dalej. Tutaj coś. A to co to jest? Nie. Opałowego to tu jest masa. No kurde. No musi wszystko przeschnąć. Tu jest jakiś słoiczek. Zobaczcie, jak to wygląda. W jednym miejscu. Kurde, zaraz spadnę. Zozol. <laughs> Szkiełko. Tu jest musztardóweczka. Tu jest flaszeczka. No ale to jest chyba coś starszego. No pewnie, że starszego. P R L. No, wylatuje. Długo na mnie czekało. Proszę, niebieskie szkiełko. Czyżby to sugerowało, że gdzieś tutaj w pobliżu... O, tu jest jakieś szkiełko. Czyżby to sugerowało, że gdzieś tutaj w pobliżu było jakieś yy, rzeczne zrzutowisko? Albo po prostu to, co było wyrzucane w górze Łękawki, niesione prądem wody, na przykład gdzieś tutaj się osadzało, nie? No bo tego nie wiem. I wiecie co jeszcze powiem wam? Spróbuję zrobić ciąg, jednym po prostu ciągiem film. Zobaczymy, czy to wyjdzie. O, tu jest aluminium. Aluminium, dobra. Dzisiaj robię bazy. O kurde, zabij się. Tu jest, zobaczcie, no stare P R L-owskie szkiełko niebieskie. No, także żartów nie ma. Aluminium.
Eee, normalnie kopalnia aluminium, zobaczcie. Tu, tu jest szkło, tu jest szkło, tu widzę szkło. Musztardówka to była, albo słoik bezgwintowy. Tak to wygląda. Tu jest szkło. O właśnie tak. Jest, powiem wam, pięknie. Łękawka sobie szemrze. Klimat, o, tak, i zachodzące słońce. Żeby was nie skłamać, to jest piętnasta pięćdziesiąt, czyli za godzinę będzie cima. Cima i zima. Tu jest jakiś... O, z jakiegoś fotela samochodowego albo coś takiego, to pójdzie po prostu do śmieci. O kurde, co to jest? <laughs> Jakaś zabawka. No rybka! <laughs> Zobaczcie to. No wiadomo, że z wody, nie? Bo przecież ryby żyją w wodzie. Skalar taki. Ale jazda, ja sobie to do kieszeni schowam od razu. I idziemy szukać dalej skarbów. Jakiś... O! Tu jest skarb, tu, tu jest wór pełen mułu. No, to niestety jak muł jest mokry, to wszystko to, to się rwie. Także teraz nie będę się w tym babrał. O, pięknie. Tu jest flamingóweczka. Ładnie te śmieci są ześcierwione, zobaczcie. Tu, tam, rozszarpane przez wodę. No ale woda przecież to jest żywioł. Fajnie. I do bazy. Nie zbieram dzisiaj nic. Nie biorę żadnych puszek, nie biorę po prostu niczego. Będę czekał, aż to troszkę deszcze, a za, zapowiadają deszcze. Więc poczekam, aż to wszystko zostanie troszeczkę opłukane. I o, majonez kielecki. Jeszcze z majonezem nie. I po prostu ech, może to jakaś guma, może to opłukanie wystarczy, a muł po prostu ze środka się pozbędę już. Patrzcie. Pucha, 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 folioki, folioki, tu jest pucha, tu jest, nie, myślałem, że pucha, to nie pucha, tu jest jakaś gąbka z jakiegoś fotela. Kurczę, no. Wiecie co, będę miał skąd brać babry do y, śmietnika, <laughs> jak będą wywozili. To bez wątpienia. O, tu jakieś takie, patrzcie, tu coś robi. O, aluminium. Tu są folioki. Do bazy, baza rośnie, proszę. Tu jest aluminium, małż. A więc woda chemicznie powinna być czysta. Czego nie można powiedzieć o zawartości odpadów.
Ale co jest wykopane, fajnie, że to wykopali. To ja po prostu sobie zabiorę ile będę mógł. Ech, dobra, tu się nie szarpie. Ech, szkiełko. Folię nie, ten nie wyjdzie. <coughs> Przepraszam. Pójdźmy dalej tym tropem. O, to jest od musztardóweczki pokrywajro. Tu jest flamingóweczka. Ciach, o, tygrys. To jest najprawdziwszy tygrys. <laughs> A ja tu widzę w ogóle ekierkę. Ała, kurde, prosto w piszczel. Zobaczcie. Krupniczek. Krupniczek oczywiście głową w dół. Ekiereczka. Tu się schowała w opałowym flamingóweczka. Tiger. Tu jest co? Kurde, no to też jest przybór ten. To jest kątomierz, nie? Kątomierz nie, no to jest linijka taka pod kątem prostym. Z matematyki. Nie wiem, dlaczego koło ekierki akurat. W takie zbiegi okoliczności to ja nie wierzę. Tigerek, ciach, do gniazda. To nie, to jest opałowe. Tu są leki. Tu zerknijmy. Tu jest sraka praptaka. <laughs> Najlepszy nawóz. Tam jest flamingóweczka w wodzie. No ale nie będziemy wchodzili. Tu leki dorzucimy. Pyk. Eee, źle powiedziałem. Powiedziałem, że niczego dzisiaj nie zabieram. A przecież mam dwie taszki ze sobą. No to grzechem byłoby tylko zrobić przygotówki i niczego nie zabrać. Dlatego zabiorę śmieci po prostu. Namysłów. Pozdro Krzychu. Krzychu mieszka niedaleko Namysłowa. Także pozdrowionka. O, tutaj folioki, jakieś gąbczoki. Tu jest stary szampon. O, był stary szampon. Tak to wygląda. O, i znowu opona. No, to jest... O, tu już jakaś roślina odbija, mimo że listopad. Ja pierdzielę. No, ładnie jest napruta. O kurde, tutaj będzie roboty. O, tutaj na flamingóweczkę bym to rzucił. Jedna, druga. Chodzisz tu. To do bazy tam dorzucimy. O. Będzie tych baz. Bo zobaczcie, tam jest droga, tam, tam. To jest jeszcze dobre. O tak, ciągnik jedzie, nie wiem czy go widać. To jest dobre czterysta metrów. Także będzie tych baz troszeczkę. Ciach. Opona. I foliok. I niestety jeszcze jedna opona.
No. No. Opona z folioczkiem. No to do bazy. Kurde, to się tak wydaje, ale to waży. No waży, dobra, jest baza. Oponiasta. Tu są jakieś, zobaczcie, babry. Kurde, jak to wygląda. Ja to dzisiaj zabiorę takie właśnie babry do śmietnika w ciepie, bo wyobraźcie sobie, że mam pusty, bo wywozili ostatnio. No jak wywozili, no to zrobili miejsce na nowe śmieci. Także nie omieszkam, nie omieszkam dowalić nowych. No tu fajnie łękaweczka szemrze sobie. Pytanie, czy to zrobiły bobry, czy to zrobili ludzie? Nie wiem, a może łękawka sama sobie to zrobiła? Też tak może być. Patrzcie, podniosłem to, nie wiem co to jest. A pod tym flamingóweczka najprawdziwsza się ukryła. I to ta z rodowodem. O, proszę. No to baza. I tu znowu jest sraka praptaka. No to baza. Okej, jeszcze jedna. Ale oblepieniec. <laughs> Jeszcze jedna. I uwaga, jeszcze jedna. To też był red. Także stare puchy. Troszeczkę tu poleżały, poczekały na mnie. Karmi. Jest. Foliok. No i trzeba robić tu następną bazę. Już nie ma sensu tam dorzucać, tylko trzeba tutaj robić. No, następna flamingóweczka. Co to jest takie dziwne? Kurde, jak kikut to wygląda. O, ciekawie wyrzeźbione. No, a tu mamy następną oponę. Pełną wszystkiego. Ja pierdzielę. A jest super, kurde. Baza, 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 baza. Można techno takie zrobić. Baza, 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 baza. <laughs> Dobra. Flamingóweczka. A to? U panie i panowie, to jest aluminium. Ja podszedłem do tego jak do yy, folii, a to jest najprawdziwsze aluminium. No to do bazy. Tu jest rękawiczka. No, jakieś coś, folioki. Bazę robimy następną. Ja nie mogę. Świetny ruch na świeżym powietrzu, wiecie? Ja dzisiaj spędziłem troszkę czasu za yy, kierownicą samochodu. O kurde, ale on spadł. Dlatego... A co to jest? Jakaś torba. Ja, jakaś torba. O, a tu z innej perspektywy widać. Ciach. I ten, yy, po prostu taki ruch po... Eh, Po takim siedzeniu dłuższy czas to jest coś pięknego. A ja teraz widzicie, o, wyprost skłon, wyprost skłon. Łe, ale żygnęła. A tu jest jeszcze jedna. I jeszcze tu coś jest. Co to jest? To jest jakiś zbiornik. Zbiorniczek czegoś od czegoś. Motoryzacja. To nie jest jakiś zbiornik od y, płynu hamulcowego. Coś takiego. Do bazy. A tu? Tak, tu mamy wungiel. A dupa, patrzcie jak mnie zwiodło. To nie wungiel, to jest takie drzewo. O, tu jest tak, plastik, puszka, to do bazy. I tu mamy tak, to musimy wyjąć, bo inaczej nic z tego. Patrzcie, do opony wpadły dwie flamingóweczki. Harnold! A, pozdro dla Kuby Lipca i Sylwana oczywiście, bo jak jest Harnold, to wiadomo. A to jest drewno, ja myślałem, że to jest jakiś plastik przebrzydły. O kurde. Bum. Plecy idzie stracić. Tu jest jeszcze ciach. Idziemy dalej. Patrzcie, kurde, następna. Następne dziadostwo. Ojej, ale się zapadłem. I syrop z czasów P R L-u. No oczywiście, że tak. Nie wiem, dlaczego tu jest taka mieszanka, ale jest. Małż. Tu jest but. Głupi jak but. Opa! Jo! <laughs> O! Czapla. Po angielsku heron. Mnie okrzyczała. W ogóle zobaczcie sobie. Wpiszcie na przykład na YouTubie Heron eat Bunny i zobaczcie, jaki to jest, kurde, z czapli to jest predator. To jest normalnie predator najprawdziwszy. Ona je wszystko. Szczury, króliki, pisklaki, oczywiście ryby, no po prostu wszystko. Eee, dobra. Jest, o, ciach. Jest świetnie, powiem wam. Tu jest jakieś odwodnienie. No. O. Oj, nie wydaje mi się, żeby tu było odwodnienie. Zobaczcie. Tu jest dom bobra, bo tu o, siu, widzicie to? Tu są nawet jego łapki poodbijane. O, no rewelacja, panie bobrze. Pan pozwolisz, że ja panu tutaj trochę tą ślizgawkę oczyszczę, dobra. Ua. Opa. Tam, a tam puszek jest. Ło. Jeszcze tam widzę. Mam nadzieję, że tu nigdzie nie wpadnę, bo... Nie, dobra, wiecie co, okej. Jak zostawię telefon, to... No tam trzeba się jednak wesprzeć jedną ręką. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć flamingóweczek w kolejnej bazie. No i oczywiście babry. Babry, a tu jest następna opona.
A. Oj, będzie zbierania tych opon. Ua! Ja pierniczę. A pod oponą nagroda. Red Bull doda ci skrzydeł. Ua, wychodź. Pewnie, że Red Bull. Ua, ale błocyska. No to musi. No, ale to jest węgiel. Do bazy. To musi przeschnąć. No nie ma innej możliwości. Ech. O, ludzie. Ech. Co my tu mamy? Do bazy. A to do bazy. To była konserwa. Ech, tu coś nazdepnąłem. Nie. Tu jest żuberek do bazy. Nie no, nazdepnąłem tutaj coś, zobaczcie. O, jest pecik. Butelka P E T. No to dorzucimy ją do kasztelanka i do jeszcze jednego pecika. To nie? Nie, to jest liść. A, tak. I folioki. I myślałem, że wózek dziecięcy koło, ale nie. I jeszcze jedna flamingóweczka. Ua, to jest kora. To nie. Tu jest flamingówka. Jeszcze jedna. E, dupka ino. Do bazy. Tu jest jeszcze jedna. Ja, tu jest jeszcze jedna. I tam jest jeszcze jedna. Ciekawe w ogóle, jak głęboka tu jest łękawka, bo nie mam pojęcia. Jeszcze jedna. I tu uwaga. O, pięknie tu jest, zobaczcie. Cisza, spokój. No i niestety, ale śmieci. O, niestety, niestety, no. Pozbędziemy się ich w końcu. Tak jak mówiłem, i węgiel. Jakby leżały w dnie, no to nie ma możliwości, żeby się ich pozbyć. Tu jest foliok, a tu jest wór. Nie, nie mam już siły. Ach, głową w dół. Tak to zostaje. O, i myśliwskie naboje. Ostatnio mówiłem, że pięć lat grozi, jak znalazłem taki pełny nad wodą, ale mnie poprawiliście, osiem lat grozi, nie pięć, także za posiadanie. Ja. Ho. Do bazy. Trochę boję się tutaj schodzić, bo nie wiem, jak tu z tym brzegiem jest, ale w sumie to jest mleko w tym w worku. Jak oni w sumie tutaj robili, to chyba ta koparka tu nie wpadła ani razu. No to może być stabilnie w miarę.
No. I tak widzicie wygląda wieczorny jogging. I kolejna baza. Puszeczki. Tu jest coś, jakieś kołko. Kółko, jej, już mi się język plącze. Tu coś jest. A tu jest kapota chyba. Nie, no kalesony. <laughs> O, moro. Czyżby jakiś myśliwy wyskoczył z tego? Proszę. Kalesrajki. Moro. No, ktoś sobie na polowaniu dupkę grzał. Tak. I tu jest jeszcze jedna, ojeju, flamingóweczka. I nie tylko flamingóweczka. No to do bazy. Tu jest jeszcze coś. Opa. I tu jest jakieś. I jest jeszcze jedna flamingówka. Ja. Dobra, moi drodzy. Uszedłem, nie wiem, ze trzysta metrów. Jeszcze trzysta mi zostało. Ale na dzisiaj to ja już chyba zrobię przerwę, bo zaraz słońce zajdzie. Poza tym zanudzam was już dwadzieścia trzy minuty pierdoletami. O, puszeczka. Ale fajnie, wiecie, daje to wyobrażenie, to co tutaj panowie zrobili. E, daje wyobrażenie tego, co znajduje się w mule e, w polskich rzekach. I nie chodzi o Moulin Rouge, tylko o śmieci, po prostu śmieci. Także bazę robimy, bo flamingówki znowu tutaj występują stadnie. Tu jest flamingówka. O kurde. Ech, o, wywalę się. Ale przez to, żebym się wywalił, to zauważyłem jeszcze tamtą flamingówkę, której nie widziałem wcześniej. I powiem wam szczerze, aż jestem ciekaw, ile tych puszek tutaj jest. Bo to jest... Ilości są, jak widzicie, hurtowe. O, o kurde. Tak. Uch, i jeszcze gąbka. Tą całą gąbkę dzisiaj muszę zgarnąć. Znaczy całą. Źle powiedziałem. Ile wlezie, tyle zgarnę. O kurde. A, nie wyjmę tego. No nie wyjmę tego, nie chcę tego rwać na drobne. O, jak przeschnie to, patrzcie tu. Poszerzyli zakres działań. No i tak.
Uff, trochę to męczące, powiem wam szczerze. Tu jest. I tu jest. Ciach, opony już nawet nie targam z tego mułu. Margaryny jakieś. Ach. Dobra, reszta niech zostanie. Innym razem wyjmę. Puszka. Dobra. Wyciągam torby. Zapełniam je. Ua, to jest pusta. Zapełniam je i, i po prostu znikam. Widzicie, co tu się robi. Małże, wiadra, puszki, opony, trochę butelek. Ojej, wpadłem w dziurę. Puszka, puszka, foliok. Tu się jeszcze coś dzieje. Sprawdźmy to. Puszka. I tu puszka. Tu jakieś kamloty zaczęły im wypadać z dna. O, co tu się odbywa? No ciekawe, jak tu jest głęboko, bo ja tu nigdy nie łowiłem. Wiecie dlaczego? Bo to jest nowy kanał. Łękawka kiedyś szła innym korytem, ale o, patrzcie, tu jest flamingóweczka, tu jest garnek niebieski, ale zmienili jej koryto. Ja nie wiem czemu, ale przypuszczam, że dlatego, że ona zaczęła tutaj od stawów wodę zbierać. O, bażant drze japę, a to chyba oznacza, że trzeba już wracać, wiecie. Wszedłem na jego teren i tak to wygląda. Uff. Tu jakiś samochodzik, puszka do bazy. Tam są puszki, tu puszka, doniczki, tu jest samochodzik. Porwany. O, o, ale w kompo... Aha, bo kopara po nim przejechała. Wgniotła go w ziemię. O. Tam są leki. O kurde. Flamingówki, leki. A, ciekawie to wygląda. Tu jest jakiś stary trzewik. A tu chyba widzę Tazosa, tak? Hehehe. Tazos. No i tym Tazosem chyba zakończę ten długi, nudny film, ale obfitujący w aluminium. O kurde, patrzcie, znowu baza. Żuberek rozdarty na pół. Ach, to też jest blacha aluminiowa. To nie jest w żadnym wypadku folia. Także. O, nie chce mi się już schylać. O, w mordę, patrzcie tu. No to jest na grubości.
<laughs> Nie, ja już kończę. Trzymajcie się, papaty. Patrzcie, jak jest pięknie.